Trenerem drużyny jest Krzysztof Kamiński, a kierownikiem Robert Sękowski. Czas teraz na skład drużyny Skalnika Sulejów. Z numerem pierwszym na bramce Piotr, z numerem 12 na bramce Piotr Ćwikła, z numerem trzecim Michał Ciołkowski, z numerem 7 Dariusz Dudkiewicz, z numerem 8 kapitan Maciej Witczak, z numerem 9 Łukasz Smolarczyk, z numerem 6 Bartłomiej. Zanim rozpoczniemy ten mecz, w imieniu zarządu Skalnika Sulejów proszę wszystkich o powstanie. W wieku 86 lat zmarł Jerzy Śmigulski, znany zawodnik i działacz sportowy od wielu lat związany z naszym klubem. Działał w klubowych władzach przez 45 lat, zajmując stanowisko sekretarza oraz wiceprezesa zarządu. Należał również do zarządu Okręgowego Związku Piłki Nożnej w Piotrkowie. Był wielokrotnie odznaczany za olbrzymie zaangażowanie w rozwój piłki nożnej całego naszego regionu. Otrzymał złotą odznakę Polskiego Związku Piłki Nożnej, a nawet odznaczenie państwowe Srebrny Krzyż Zasługi. To wielka strata nie tylko dla naszego klubu, ale także dla całej okolicznej działalności sportowej. Dziękujemy za wszystkie wspólnie spędzone lata pełne radosnych chwil i trudnych wyzwań, a także za niezwykłą energię oraz gotowość niesienia pomocy nawet w najdrobniejszych sprawach związanych z klubem. Niech pan spoczywa w pokoju, panie Jurku. Uczcijmy jego pamięć minutą ciszy. Dziękuję.
Wygrywa głową. Słuchaj, oglądam czasami tą drugą Bundesligę, wiesz? Tam takie mecze są, nie wiem, nie podoba mi się. Tak, I brama.
Bramka dla Skalnika! 1-0! Strzelcem bramki z numerem 9 Łukasz Smolarczyk. Piękna indywidualna akcja.
O tak. O, ładnie mu podał. No! No, no!
Brawo!
Musiałeś powiedzieć, że spalony jest? No i pano, i pano, i pano. O ja pierdolę. Nie da. Dobra, obronił.
Koniec pierwszej połowy. 1-0 dla Skalnika.
Padolino chyba.
Dobrze, brawo! Brawo!
Brawo, Zenek!
Brawo, Zenek! Brawo!
Ja pierdolę.
No nie
na raz, no idzie na ten.
Nie. Nasz położył się na ten przed bramką, no dawał, sędzia nie mógł. O Jezus! Dawaj! Dawaj, dawaj! Dawaj! Kurwa, dawaj!
Tam, tam, tam,
dawaj! No, no! Kurwa, nie wiem gdzieś.
Ani koniec!
Spanikował całkowicie. O nie!
Koniec meczu, Skalnik wygrywa 1-0. Dziękujemy.
Zanim on się ogarnie, to ty mnie zawieziesz już.
Witamy z Sulejowa, świeżo po zakończonym meczu Skalnik Sulejów, Andrespolia Wiśniowa Góra. Jest z nami bohater tego spotkania, Łukasz Smolarczyk. Witamy w HattrickTV.
Dzień dobry, witam.
Łukasz, przede wszystkim gratulacje za wygrane spotkanie dla Was, wygrana 1-0. No i chyba podwójnie smakuje dlatego, że to Ty strzeliłeś tą zwycięską bramkę.
Tak, na pewno jesteśmy zadowoleni, bo wiedzieliśmy, że to spotkanie no, będzie miało dla nas takie kluczowe znaczenie w kontekście układu tabeli, bo dzisiejsza wygrana pozwoliła nam odskoczyć no, między innymi od sąsiada z tabeli Andrespoli na 7 punktów, więc kolejne mecze będą trochę takie może spokojniejsze.
No właśnie, to Twój chyba już 12. gol. Nie wiem, czy liczysz te bramki sobie.
Tak. Nie, staram się.
No właśnie, z czego wynika tak dobra dyspozycja w tym sezonie?
No wiem, może myślę, że jak już przychodzi jak powiedzmy runda, no to no jakoś udaje mi się szczęśliwie znaleźć w jakichś tam sytuacjach, może trochę szczęścia. No i też odpowiadam poniekąd w drużynie za zdobywanie bramek, tak? To
Tutaj akurat ten gol, który dzisiaj zdobyłeś, który nasi widzowie będą mogli podziwiać w tym skrócie. Wydaje się, że tutaj szczęścia nie było ani przypadku. Chyba na wielkim spokoju zdobyłeś tę bramkę. Nie wiem, to taki charakterystyczny dla Ciebie ruch.
ciężko powiedzieć, to jest, no nie wiem, mogę powiedzieć, no bardziej pod wpływem chwili, tak? Próbuję jakąś podjąć decyzję, akurat w tym przypadku postanowiłem zamarkować uderzenie w pierwszym tempie, no i udało się, zdobyta bramka w kontekście zwycięstwo i to cieszy.
No właśnie, a czego Wam zabrakło, żeby strzelić tą drugą bramkę i tutaj, żeby nie było tych nerwów w końcówce, bo jednak w końcówce tutaj rywal mógł jeszcze pokusić.
Tak, zgadza się, no szczególnie w pierwszej połowie może brakło szczęścia czy takiego zdecydowania, żeby iść po tą drugą bramkę. No wiedzieliśmy, że Andrespolia na pewno będzie chciała zaatakować. Pogoda się też zmieniła na bardziej deszczową aurę. Andrespolia przycisnęła, no i jakoś już tak może trochę mniej sił, nie wiem, bardziej byliśmy wycofani. No w końcówce mieliśmy tam może dwa wypady. No nie udało się, ale na szczęście zagraliśmy na zero z tyłu, 3 punkty i jesteśmy bardzo zadowoleni.
Jak wyglądają Twoje dokonania strzeleckie w starciach z Andrespolią w tym sezonie, bo chyba masz patent na tę drużynę.
Tak, akurat szczęście bardziej dopisuje w spotkaniach w Andrespolią. Wcześniej się udało zdobyć 3 bramki, dzisiaj jedna.
Mam nadzieję, że tak będzie również z innymi drużynami.
Czego życzyć Wam w kolejnych spotkaniach?
No przede wszystkim, żebyśmy się pieli dalej w górę tabeli i zakończenia sezonu chociażby w tej górnej dziesiątce.
Oczywiście tego życzymy. Gratulujemy dzisiaj bramki, zwycięstwa i do zobaczenia w kolejnych spotkaniach.
Dziękuję również. Do widzenia.
Tym razem jest z nami trener drużyny gospodarzy, pan Paweł Machniewski. Witamy.
Dzień dobry.
Panie Pawle, gratulacje. Wygrana 1-0. Nie był to łatwy mecz dla Was i też chyba dzisiaj w takiej niesprzyjającej aurze. Jak okiem trenera to spotkanie przebiegało i czy tutaj faktycznie zadecydował ten kunszt strzelecki Łukasza Smolarczyka?
Przede wszystkim chciałem pogratulować chłopakom zwycięstwa po bardzo ciężkim meczu. Spodziewaliśmy się takiego meczu, ponieważ no tutaj w lidze 10 drużyn walczy o utrzymanie. Mieliśmy 4 punkty przewagi nad Andrespolią. Wiedzieliśmy, że Andrespolia tu przyjeżdża po komplet punktów. Każdej drużynie, która walczy o utrzymanie, ten komplet punktów jest potrzebny. Tutaj Łukaszowi chciałem podziękować, ponieważ drugi mecz z rzędu strzela bramkę, przyczynia się do bardzo cennych zwycięstw. No dzisiaj również po indywidualnej akcji super zachowanie jego w polu karnym, wykończenie, bramka na 1-0 i jako później drużyna, jako całość dowozimy 3 punkty do końca. Myślę, że tutaj dużą, dużą rolę w tym miał również zwycięstwo z Orkanem Buczek, ponieważ tam drużyna również zostawiła bardzo dużo, bardzo dużo serca. Też nam to dało 3 punkty, bardzo się z tego cieszymy. Za tydzień również mamy mecz u siebie i oczywiście celujemy w komplet punktów.
No właśnie, taka seria trzech spotkań u siebie pod rząd. Macie już 6 punktów teraz na wiosnę zdobytych. No i chyba z optymizmem patrzycie na te kolejne spotkania, gdzie na końcu rundy zakończycie. Dodajmy, że jesteście beniaminkiem ten sezon.
Zgadza się. Więc chcemy przede wszystkim utrzymać pasę zwycięstw. Za tydzień oczywiście mierzymy w 3 punkty. Rywal oczywiście będzie również wymagający. Przepracujemy sobie ten tydzień pod kątem już przeciwnika, którym jest Włókniarz Zelów. Doświadczona drużyna, wzmocniona, także myślę, że będzie ciekawy, ciekawy pojedynek za tydzień. My na pewno nie złożymy broni i będziemy walczyć o 3 punkty.
Panie trenerze, tak na sam koniec wiemy o tym, że macie wielu wiernych kibiców. Tutaj kibice niestety nie mogli dzisiaj się pojawić na stadionie z wiadomych względów, natomiast no, gdzieś tam zza ogrodzenia można ich było usłyszeć. Wspierali Was mocno. Czy to też pomogło jakoś drużynie w końcówce tego meczu, ciężkiej końcówce przy 1-0 z Andres?
Myślę, że chłopaki tutaj zdecydowanie odbierają to pozytywnie i to też również wpływa na podniesienie tych walorów walki, żeby żeby tutaj jako drużynę, jako Skalnika bronić za wszelką cenę, tym bardziej, że gramy u siebie. No i drugi mecz wygraliśmy i tak jak rozmawialiśmy sobie w szatni, bronimy tej twierdzy za wszelką cenę i za tydzień spróbujemy to powtórzyć.
Oczywiście życzymy powtórki za tydzień, dobrego wyniku z Włókniarzem Zelów. Powodzenia, no i abyście jako Beniaminek znaleźli się jak najwyżej na końcu sezonu w tabeli.
Dziękuję bardzo.
Jesteśmy ponownie w Sulejowie, tym razem lider klasyfikacji strzelców czwartej ligi łódzkiej Sebastian Radzio z Andrespolii. Witamy w hattricktv.
Witam bardzo.
Troszeczkę czekaliśmy na ten wywiad z Tobą, akurat dzisiaj jest okazja, żeby przynajmniej tak krótko porozmawiać. Krótko dlatego, że na pewno zmarznięci i zmęczeni po tym spotkaniu ze Skalnikiem, chociaż niezadowoleni, bo jednak porażka 1-0. Jak Ty widziałeś to spotkanie swoim okiem?
Co mam powiedzieć? Był to typowy mecz walki. Jedna i druga drużyna, można powiedzieć, grała bardzo prostymi środkami. Gdzieś tam boisko nie pozwalała na to, żeby grać kombinacyjnie i myślę, że mecz ustawiła ta szybko strzelona bramka po akcji bodajże Smolarczyka, tak? Gdzieś tam fajnie się zachował w polu karnym, minął naszych dwóch zawodników i po długim rogu bardzo fajna bramka, więc gdzieś, ale no przede wszystkim nasz błąd gdzieś tam indywidualny, tak? Więc to o tym zaważyło. Jeśli chodzi o mecz, no to staraliśmy się potem odwrócić losy spotkania. Przeszliśmy na czwórkę obrońców w drugiej połowie. Chcieliśmy mieć jednego zawodnika więcej z przodu, ale no niestety nie udało się. Bramkę strzeliliśmy, gdzieś tam moim zdaniem jest duża kontrowersja, bo sędzia uznał, że nasz zawodnik symulował w polu karnym, poszła akcja, strzeliliśmy z tego gola i raptem po bramce decyzja, że symulacja i żółta kartka, więc bardzo się nie zgadzamy z tą decyzją i uważamy, że drugi mecz z rzędu nam sędziowie zabrali punkty.
No właśnie, to Ty byłeś strzelcem tej bramki, prawda?
Nie, akurat to był Ernest Słowniczak.
To Ernest Sławniczek, ale byłeś też tam blisko i z twojej perspektywy wyglądało to tak, to taka dosyć nietypowa sytuacja, przyznajmy, rzadko spotykana na boiskach. Wzbudziła też tutaj kontrowersje wśród obserwatorów postronnych tego spotkania. Natomiast wydaje się, że w drugiej połowie wy mieliście więcej z gry, byliście częściej przy piłce, staraliście się wymieniać większą ilość tych podań. Jednak chyba boisko i ta pogoda, rzęsiście padający deszcz nie za bardzo wam pomagały.
No tak jak mówiłem, no ta pogoda, boisko, stan boiska sprzyjały bardziej gospodarzom, więc nie ukrywam, że my gdzieś tam staramy się, mając w składzie czy mnie, czy Ernesta, czy tutaj zawodników w środku kreatywnych, staramy się utrzymywać się przy piłce i gdzieś tam tymi krótkimi podaniami zdobywać przestrzeń, tak? Ale wiadomo, że no, trzeba było dostosować się troszeczkę do pogody, do możliwości na boisku i czasami też ta piłka była bardzo prostymi środkami jakby grana i tam liczyliśmy też na jakiś błąd przeciwnika, czy Myślę, że parę razy fajnie zdobyliśmy przestrzeń, żeby gdzieś tam potem zabrakło takiego dogrania, żeby tą akcję gdzieś tam sfinalizować z bocznego sektora, czy gdzieś tam zabrakło, można powiedzieć, dokładności, ale powiedzieliśmy sobie w szatni, że na pewno ambicjonalnie, fajnie do tego podeszliśmy, bo do końca staraliśmy się odwrócić losy tego spotkania i jest to dla nas fajny wyznacznik ten mecz pod kątem takim wolicjonalnym, że za każdym razem musimy właśnie tak podchodzić do tego.
Toczy się twój bój o koronę króla strzelców, głównie z Patrykiem Pietrasiakiem tutaj w czwartej lidze, dwóch godnych siebie rywali, można tak powiedzieć. W końcówce tego spotkania znalazłeś się poza boiskiem, złapałeś się za nogę, jakaś kontuzja, coś poważniejszego, czy...
No gdzieś tam ja starałem się jakby coś z tego zrobić, dostałem piłkę prostopadłą, po uderzeniu piłki gdzieś tam dostałem, moje kolano zostało zblokowane, gdzieś tam niebezpieczny trochę wcisk przeciwnika, ale sędzia tak zinterpretował, że pewnie, że piłka była już poza boiskiem i dlatego nic z tego nie wyniknęło.
Czyli wszystko w porządku i zobaczymy cię w kolejnym spotkaniu.
No na pewno tak, fajnie, fajnie będzie gdzieś tam z Patrykiem trochę porywalizować, na razie on jest tam gdzieś z przodu, ale jeszcze jest dużo meczów. Najważniejsze przede wszystkim, żeby zdrówko było, bo ostatnio w rundzie jesiennej wypadłem na 7 kolejek, więc na pewno miałem mniej okazji, żeby gdzieś tam strzelać te gole. Patryk to na pewno wykorzystał, ale gdzieś tam fajna taka pozytywna rywalizacja, myślę, że między nami. Ale najważniejsze jest dla mnie na pewno, żeby Andrespolię utrzymać w czwartej lidze, no bo to jest cel gdzieś tam nadrzędny, tak? A jak to będzie z bramkami, no to mamy też Ernesta, cieszymy się, że przyszedł, bo gdzieś tam troszeczkę zwalnia mnie, można powiedzieć, z tego obowiązku strzelania goli. Gdzieś tam mam drugiego zawodnika, z którym mogę też grać kombinacyjnie. Jak ja jestem troszeczkę cofnięty, on wypełnia moją przestrzeń i odwrotnie, więc myślę, że ta nasza współpraca na następne mecze będzie jeszcze bardziej owocna.
Sebastian, oczywiście życzymy Andrespoli utrzymania tej czwartej ligi, Tobie korony króla strzelców, no i przede wszystkim zdrowia. I dziękujemy bardzo za to, że mieliśmy okazję w końcu porozmawiać na antenie hattricktv.
Dzięki bardzo, zdrówka również.